Cymu rak ma ocy w zadku? Kie Pōn Bōg stworzył świat, stworzył tyz ryby, zaby, raki, gady. Było tego straśnie dużo, ale coby sie poznały, do jakigo gatunku nalezōm, pocōn im ozdawać ocy. Janiołki im ozniosły i przyprawiały rybōm, zabōm i gadōm. A ze rak malućki był, chcioł piyrszy ocy dostać. Straśnie zgrzypioł.
Nie doj ci ocy, ja chcym piersy.
Pomalućku, racku, za to ze tak zgrzypis, to dostanies na ostatku.
Zgniwoł sie Racek i powiado.
Mōm w zadku wase ocy.
I pocōn Racek uciekać ze złości. Janiołki już wsyćkim ocy przyprawiły. Poleciały za Rackiym. Kie go dopadły, przyprawiły mu ocy ze zadku. Jako se powiedzioł, tak sie stało.
O moje oczy!